Na zegarach zbliża się godzina 17. Dajcie głośniej Radio ZET, bo to już ta chwila, w której mamy dla Was najświeższe wiadomości. Sławek Mierzejewski z nami. Prosimy.
Podwójne wynagrodzenie dla wszystkich z personelu medycznego, którzy walczą z koronawirusem, jest polecenie ministra Niedzielskiego. W podwarszawskim Konstancinie trzej mężczyźni przecinali kłódki na cmentarnych bramach. Mogą odpowiedzieć za sprowadzenie niebezpieczeństwa dla życia lub zdrowia wielu osób. Dzięki ludzkiej solidarności ten sezon może jednak nie okazać się aż tak tragiczny, tak mówią Radiu ZET przy cmentarni handlarze.
17.
Każda osoba z personelu medycznego walcząca z koronawirusem ma dostać o 100% większe wynagrodzenie w formie świadczenia dodatkowego. Dotyczy to także ratowników medycznych i diagnostów ze szpitalnych laboratoriów. Takie polecenie wydał szefowi NFZ-u minister zdrowia Adam Niedzielski. Obowiązuje od dziś. Gwarantując dwukrotny wzrost pensji, obejmujemy tą regulacją wszystkich, którzy na pierwszej linii walczą z COVID-19, mówi minister Niedzielski. A premier Mateusz Morawiecki pisze na Facebooku: w tych trudnych dla nas wszystkich dniach rząd wspiera lekarzy i cały personel medyczny walczący z koronawirusem w sposób szczególny, również finansowo. Wielkopolska Izba Lekarska apeluje tymczasem do lekarzy, żeby zgłaszali się do pracy w szpitalu tymczasowym, który ma powstać na terenie Międzynarodowych Targów Poznańskich. Ma zacząć działać pod koniec miesiąca i przyjąć 600 pacjentów. Prezes Izby Artur de Rozier przyznaje jednak w rozmowie z Radiem ZET, że na wielu ochotników nie można liczyć.
Jest nas przecież mało, jeszcze przed COVID-em było nas za mało, a w tej chwili są sytuacje takie, że czasami jest nas tylko kilkoro na oddziale. I teraz jeżeli ktoś chce zostać ochotnikiem, zostawia pozostałych kolegów, zostawia pacjentów, nie może tego zrobić, nawet jeżeli by chciał.
Do pracy w poznańskim szpitalu tymczasowym mogą się zgłaszać także doktoranci i studenci Uniwersytetu Medycznego. Poza lekarzami potrzeba m.in. pielęgniarek, techników elektroradiologii, ratowników medycznych, fizjoterapeutów i opiekunów medycznych.
Wszystko, co istotne.
Trzech mężczyzn podejrzanych o przecinanie kłódek na cmentarnych bramach zatrzymała policja w podwarszawskim Konstancinie Jeziornie. Mężczyźni w wieku od 31 do 37 lat mieli to robić około 14 na cmentarzu przy ulicy Chylickiej. W ich samochodzie policjanci znaleźli specjalistyczne nożyce do cięcia metalu. Zatrzymani usłyszą prawdopodobnie zarzuty nie tylko zniszczenia mienia, ale także sprowadzenia niebezpieczeństwa dla życia lub zdrowia wielu osób. To w związku z zamknięciem cmentarzy na te 3 dni. Z tego właśnie powodu przy cmentarni handlarze stanęli na krawędzi bankructwa, ale może nie będzie tak źle. Radiu ZET mówią, że dzięki ludzkiej solidarności ten sezon może jednak nie okazać się aż tak tragiczny. Kwiaty jednak się nie zmarnują. Część kupiły już samorządy, inne wykupują ludzie.
Duże wsparcie. Każdy przychodzi i mówi na balkony, na działki. Naprawdę, że podziw dla społeczeństwa, nie dla rządu.
No taka prawda.
Szacunek dla ludzi, fajnie, że nam trochę pomagają, kupują na balkony, do ogrodu, na schody. Po prostu solidaryzują się z nami, także fajnie, cieszymy się, wielki szacun dla wszystkich, także fajnie, no miło bardzo.
Słyszymy przed cmentarzem Srebrzysko w Gdańsku. Kwiaty i znicze w całej Polsce trafiają też przed biura PiSu. Wiele osób nie może się jednak pogodzić z tym, że w tym roku nie odwiedzi grobów swoich bliskich. Psycholożka Małgorzata Maj-Mierzejewska z Fundacji Nagle Sami mówi dzisiaj w Radiu ZET, że to rozgoryczenie, rozżalenie jest całkowicie naturalne. Radzi zapalić świeczkę w domu i pomyśleć o bliskiej osobie, która odeszła, a z rodziną spotkać się w internecie.
Jeśli nie możemy się z nimi spotkać na cmentarzu, jeśli nie możemy powspominać przy grobie, tam się przytulić, to może w takiej wirtualnej przestrzeni. Ja wiem, że to nie jest to samo.
Według Małgorzaty Maj-Mierzejewskiej najważniejsza w żałobie jest zgoda na to, żeby ją przeżywać po swojemu, zgodnie ze swoimi zasadami. A jutro gościem Radia ZET będzie Piotr Müller, rzecznik rządu. Rozmowa Beaty Lubeckiej po porannych wiadomościach o 8:00. Teraz już czas na Z za kółkiem. Marcin Wachelka zaprasza.
Bezpiecznej podróży życzy sponsor, właściciel internetowego sklepu z oponami oponeo.pl.
Zaglądamy na główne drogi kraju i od razu mówię, jest spokojnie i oby tak dalej. Jedynym w zasadzie wyjątkiem na tę chwilę jest Zakopianka. Droga korkuje się za Skomielną Białą w stronę stolicy Tatr. Tylko na pokonanie tego 40-kilometrowego odcinka trzeba sobie zarezerwować godzinę i 15 minut. Na przejazd Kraków-Zakopane 2 godziny. Drogowcy zaczęli tej nocy pracę na wiadukcie A4 w Rudzie Śląskiej. Ekipy można spotkać na 331 kilometrze, jeśli jedziemy w kierunku Wrocławia. Mamy ograniczenie prędkości i zajęty prawy pas. Prace potrwają tu do czwartku, ale dobra wiadomość jest taka, że będą prowadzone tylko w nocy pomiędzy 20 i 5 rano. W większych miastach też generalnie spokojnie, jedynie w Poznaniu przejazd przez centrum może być spowolniony po tym, jak na skrzyżowaniu Szamotulskiej i Bukowskiej zderzyły się dwa samochody. Ciasno zrobiło się w kierunku ulic Świt i Szpitalnej. Powroty, nawet jeśli nie związane z wizytami na cmentarzach, to związane z weekendem, powoli się zaczynają. Jeśli zauważycie na swojej drodze coś, przed czym warto ostrzec innych, zostawcie wiadomość pod 321 321 100. Z kolejnym Z za kółkiem wracam do Was za godzinę.
Bezpiecznej podróży życzy sponsor, właściciel internetowego sklepu z oponami oponeo.pl.
Dobrej pogody życzy sponsor programu. Producent Ibum Zatoki Max. Na ból i niedrożność zatok.
Sprawdzamy jeszcze dla Was pogodę. Niestety nie wygląda to najlepiej, ale też nie jest tragicznie, bo nie pada. Jedynie za kółkiem mogą przeszkadzać Wam mgły, a te znajdziecie w Gdańsku, Koszalinie, Bydgoszczy, Toruniu, Gorzowie Wielkopolskim i Zielonej Górze. Do tego Kielce, a także Rzeszów. Skłamałem, we Wrocławiu pada deszcz. Jeśli chodzi o temperaturę, najchłodniej w tym momencie w Gdańsku około 7 stopni, średnio blisko 10. Jutro niestety nie będzie to wyglądało najlepiej. Około 10-11 stopni, przepraszam, i do tego prawie że w całej Polsce będzie padało.
Dobrej pogody życzył sponsor programu. Producent Ibum Zatoki Max. Na ból i niedrożność zatok.